W trakcie naszej kłótni Jenny chwyciła mnie za ramię i siłą wyciągnęła na zewnątrz. Następnie wepchnęła mnie do szopy, która była daleka od czystości. Starałem się stawiać opór, ale młodsi ludzie mają więcej siły. Zostałam uwięziona w szopie. Wewnątrz ciemnej i chłodnej szopy zaczęłam źle się czuć. Co powinienem zrobić? Jak mogę się stąd wydostać? Chociaż panikowałem, poczułem lekki ciężar w tylnej kieszeni dżinsów. O tak, mam to. Szybko przeszukałam kieszeń. Nazywam się Sofia Johnson. 42 lata. Pracowałam jako asystentka administracyjna w pewnej firmie. Praca nie była zbyt skomplikowana, ale nigdy nie jest nudna. Uważam, że jest satysfakcjonująca, a przede wszystkim moi współpracownicy są życzliwi, co uwielbiam w moim miejscu pracy. Może to być rzadkie dla kogoś na rynku pracy, ale naprawdę cieszyłem się swoją pracą każdego dnia i nie uważałem jej za uciążliwą. Była jednak jedna rzecz, która mnie niepokoiła. Był to fakt, że nie byłem żonaty. Widząc, jak moi przyjaciele biorą ślub i żyją długo i szczęśliwie, czułem się zarówno zazdrosny, jak i trochę smutny. Co więcej, myśl o samotnym życiu przez resztę życia była dość zniechęcająca. Ale nie było żadnych perspektyw w zasięgu wzroku i ciągle zastanawiałam się, czy jakikolwiek mężczyzna kiedykolwiek się mną zainteresuje. Każdego dnia pochłaniały mnie myśli o przyszłości, przepełnione niepokojem. Jednak kilka lat po tym, jak zaczęłam mieć te myśli, w końcu wyszłam za mąż. Nazywa się Robert Johnson. Jest 7 lat starszy ode mnie i pracuje w jednej z naszych firm klienckich. Robert niedawno stał się punktem kontaktowym dla firmy, w której pracowałam, więc często mnie odwiedzał. Na początku oboje byliśmy niezdecydowani, ale stopniowo zbliżyliśmy się do siebie i zaczęliśmy się spotykać. Po kilku latach spotykania się, Robert i ja byliśmy w stanie zawiązać węzeł małżeński. Byłam naprawdę podekscytowana. Miałam szczerą nadzieję, że zbudujemy razem szczęśliwy dom. Robert ma 15-letnie dziecko o imieniu Jenny. To jego córka z poprzedniej żony, z którą się rozwiódł. Był szczery w kwestii Jenny, gdy się spotykaliśmy, a ja spotkałam ją kilka razy. Jenny jest bardzo powściągliwą dziewczyną i wydaje się szczególnie lubić Roberta. Zawsze była u jego boku, przyklejona do niego. Widok Jenny w takim stanie rozgrzał moje serce. Miałem niejasną nadzieję, że gdy zaczniemy razem mieszkać, Jenny i ja staniemy się sobie bliscy.
Jednak nie udało mi się jeszcze zrozumieć prawdziwej natury Jenny. Po ślubie z Robertem wprowadziłam się do domu, który dzielił z Jenną. Traktując małżeństwo jako szansę, rzuciłam pracę, by zostać gospodynią domową. Zrobiłam wszystko, by zapewnić Robertowi i Jenny wygodne życie. Przygotowywałam dobrze zbilansowane posiłki i dbałam o porządek w domu. Mogłoby się to wydawać zwyczajne, ale wierzyłam, że dzięki temu ich życie będzie przyjemniejsze. Jednak posiadanie rodziny tak bardzo różniło się od życia w pojedynkę. Każdy drobny obowiązek domowy stawał się o wiele większym wyzwaniem. W tych chwilach pocieszał mnie kot o imieniu Oliver. Oliver zawsze był w domu Roberta. Nie był zbyt szczupły i słyszałam, że miał tendencję do wymykania się. Wierzyłam jednak, że dopóki zawsze będę w domu, nie ucieknie. Mimo że czekało mnie wiele wyczerpujących dni, zawsze czułam się ukojona, podziwiając Oliverę. Życie po ślubie miało swoje wyzwania, ale czułam się kilka razy szczęśliwsza niż wtedy, gdy byłam singielką. Było jednak coś, co nie dawało mi spokoju. Jenny mogła nie mieć o mnie wysokiego mniemania, przez co mnie ignorowała. Nawet gdy próbowałem zainicjować rozmowę, Jenny patrzyła na mnie z zakłopotanym wyrazem twarzy i nadal mnie ignorowała. Jenny, witaj w domu. Jednak Jenny rzucała mi tylko przelotne spojrzenie i nie odpowiadała. Jak było dzisiaj w szkole? Dobrze się bawiłaś? Próbowałem kontynuować rozmowę, ale ona nadal nic nie mówiła. Po chwili głaskania Olivera poszła prosto do swojego pokoju. Mimo że wciąż mnie ignorowała, wierzyłem, że po prostu jeszcze mnie nie zaakceptowała. Była w tym trudnym wieku 15 lat. Jeśli jej ojciec ożenił się ponownie i nagle w domu pojawiła się nowa kobieta, która nie była jej prawdziwą matką, to zrozumiałe, że była ostrożna. Spotkałem Jennę kilka razy, zanim Robert i ja pobraliśmy się, ale nie potrafiła się do mnie przekonać. Głowiłam się, jak sprawić, by Jenny mnie zaakceptowała. Ale pomimo moich wysiłków, Jenny nigdy się do mnie nie przekonała. Ignorowanie mnie stało się jej domyślnym zachowaniem. Zaczęła jawnie mnie unikać, a gdy tylko była w moim pobliżu, na jej twarzy stale malowało się niezadowolenie. Kiedy Robert był w domu, trochę się odzywała, prawdopodobnie po to, by nie denerwować Roberta, którego tak uwielbiała. Mimo wszystko uważałem, że to o wiele lepsze niż nieodzywanie się w ogóle. Od mojego ślubu z Robertem minęły jakieś 4 lata.
Dystans między Jenną a mną nigdy nie zdawał się zmniejszać, a życie wydawało się trochę płynne. Nawet po 3 latach wspólnego życia nie wiedziałem, jakie jest ulubione jedzenie Jenny, ani jakie ma hobby. Wiedziałam tylko, że uwielbia Oliverę. Przyzwyczaiłem się do spojrzenia Jenny, które początkowo mnie onieśmielało. Ale kiedy Jenny dotarła do liceum, niespodziewanie rozpoczęła ze mną rozmowę. Hej! Co? Co jest? Byłem zaskoczony, że Jenny się do mnie odezwała, a mój głos mimowolnie podniósł się. Czyżby w końcu się przede mną otworzyła? Co chcę powiedzieć? Kłębiły się we mnie różne emocje, ale w milczeniu czekałam na słowa Jenny. Jednak to, co powiedziała Jenny, było zupełnie nieoczekiwane. Jak długo zamierzasz zostać w tym domu? Co? Pytam, jak długo zamierzasz zostać? Czy możesz wkrótce wyjechać? Przeszkadzasz mi. Dlaczego to powiedziałeś? Oczywiście to, że niespodziewanie kazano mi odejść, było dla mnie szokiem. Zastanawiałem się, dlaczego nagle to powiedziała. Pytania kłębiły się w mojej głowie. Ale znalezienie słów było wyzwaniem. Potem Jenny wyjaśniła swoje uczucia, rzucając światło na swoje przeszłe działania. Kocham mojego tatę. Byliśmy tylko we dwoje, wiesz? Dlaczego nagle musieliśmy mieszkać z taką starą babą jak ty? Zachowujesz się jak matka. Po prostu nie mogę sobie z tym poradzić. Co? Myślałam, że jeśli potraktuję cię tak, jakby cię nie było, złamiesz się i rozwiedziesz z nim. W szkole było fajnie. Poważnie obrzydliwe. Zostałam zbombardowana jej raniącymi słowami, przez co za nie mówiłam. W obecności taty zachowujesz się wyniośle i potężnie. Ale to było dla mnie trudne, wiesz? Może nadszedł czas, żebyś zdała sobie sprawę ze swojej wartości? Starsza pani. Wartość. Widząc moją przygnębioną minę, Jenny wyglądała na zadowoloną, błysnęła uśmiechem, którego nigdy wcześniej nie widziałam, i odeszła. Przez cały czas żywiła do mnie tak negatywne uczucia. Natłok raniących słów i sugestia, by zastanowić się nad swoją wartością, wciąż odbijały się echem w mojej głowie. Zanim się zorientowałam, łzy popłynęły mi po twarzy. Jaki był sens tych wszystkich wysiłków przez ostatnie 4 lata? Tak bardzo starałem się zdobyć aprobatę Jenny, ale ostatecznie nigdy mnie nie zaakceptowała. Jak powinienem teraz podejść do Jenny?
Desperacko próbowałem znaleźć odpowiedź, ale żadna nie nadeszła. Od tego dnia Jenny zaczęła obrzucać mnie obelgami. Sofia, zawsze tak myślałam, ale jesteś naprawdę kiepska w gotowaniu. To naprawdę okropne. Naprawdę? Przepraszam. To smutne dla taty, wiesz? Jest tylu lepszych ludzi od ciebie. Z urokiem taty mógłby ożenić się ponownie w mgnieniu oka. Jenny mówiła takie rzeczy, ale przed Robertem udawała. Wiesz, kuchnia Sofii jest naprawdę pyszna. Prawda, Jenny? Tak, jest pyszna. Nie było to nic nowego, ale widok Jenny zawsze wprawiał mnie w osłupienie. Co się stało, Sofia? Sofia jest taka szczęśliwa. Czuję się szczęśliwa, ale nieszczęśliwa to takie skomplikowane uczucie, którego prawdopodobnie nikt nie zrozumie. Chyba tak. Odpowiedziałam, starając się zachować spokój. Ale Jenny straciła panowanie nad sobą i kontynuowała swoją tyradę. Wiele razy myślałam o załamaniu się i zwierzeniu Robertowi. Ale nigdy nie mogłam zrobić tego kroku. Robert zawsze wydawał się tak zajęty swoją codzienną pracą. Nie mogłam się zmusić, by obarczać go swoimi problemami. Myślałam, że jeśli tylko wytrzymam, wszystko będzie dobrze. Nawet jeśli Jenny powiedziała, że kocha Roberta, w końcu może się wyprowadzić i zamieszkać sama. Uważałem, że do tego czasu po prostu wytrzymam. 5 lat później Jenny poszła na studia po ukończeniu szkoły średniej, a następnie dostała pracę w firmie niedaleko domu. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy Jenny zaczęła pracować, Robert zaczął wyjeżdżać w podróże służbowe. Początkowo były one tylko na dzień lub dwa, ale stopniowo czas ich trwania wydłużał się. Nierzadko wyjeżdżał na 2 tygodnie, a nawet na cały miesiąc. Kilka miesięcy po rozpoczęciu tych podróży, słowne znęcanie się Jenny nie ustało. Po nieobecności Roberta wydawało się, że Jenny nie ma żadnego filtra. Jedzenie jest okropne. Nie możesz czegoś z tym zrobić? Powiedz coś. Jenny zostawiła niedokończony posiłek i szybko poszła do Olivera. Spojrzałam na resztki jedzenia i delikatnie odłożyłam nóż i widelec. Zniosłem tak wiele do tego momentu. Ale pewnego dnia w końcu osiągnęłam punkt krytyczny. Niekończąca się przemoc słowna i zimna postawa. Każdego dnia traktowana bardziej jak służąca niż matka. Nie było żadnego konkretnego wyzwalacza. Kiedy Jenny jak zwykle obrzucała mnie obelgami, w końcu pękłam. Wynoś się już. Jesteś taka irytująca. Hej. Zawsze mi mówisz, że jestem kłopotem i żebym sobie poszła. Wystarczy.
Jenny, nieprzyzwyczajona do tego, że się odzywam, była zaskoczona. Ale natychmiast odpowiedziała ostrymi słowami. Co? Dlaczego nagle się odzywasz? Poważnie nie mogę sobie z tym poradzić. Nie zniosę tego dłużej. Jeśli nie możesz tego znieść, dlaczego się nie wyprowadzisz? Masz pracę. Masz pieniądze i radzisz sobie sama. Jestem gospodynią domową, nie mogę tak po prostu wstać i odejść. Może trafiłem w sedno, bo nie odpowiedziała. Widać było, że jest wściekła. Straciłaś język. Co się stało z tą całą energią sprzed chwili? W momencie, w którym miałem zdobyć przewagę, Jen nagle chwyciła mnie za ramię, ściskając boleśnie mocno. Auć! Chociaż protestowałam, Jenny nie słuchała. Siłą wyciągnęła mnie na zewnątrz. Hej! Pociągnęła mnie w stronę małej szopy na zewnątrz. Bez wahania wepchnęła mnie do środka. Chociaż stawiałem opór, nie mogłem się równać z jej młodszą siłą. W jednej chwili zostałam zamknięta w szopie. Co ty robisz? Hej! Wypuść mnie, błagałam, rozpaczliwie waląc w ścianę. Nie mogę cię tak po prostu wypuścić, nawet jeśli tak mówisz. A tak przy okazji, nie mówiłem ci, ale mam zaplanowaną wycieczkę na 3 dni. Cóż, spróbuj przetrwać w tej ciasnej szopie, powiedziała nonszalancko Jenny. 3 dni. Mówisz poważnie? Hej, a co z Oliverem? Zapytałem. Jest automatyczny karmnik, więc nic mu nie będzie, odparła lekceważąco Jenny. Jesteś taka nieodpowiedzialna, skrytykowałem. Zamknij się. Nigdy więcej stamtąd nie wychodź, odparła Jenny, po czym zniknęła. Wewnątrz ciemnej, nieatrakcyjnej szopy poczułam chłodne powietrze i zrobiło mi się niedobrze. Co ja teraz zrobię? Nie wytrzymam tu całych 3 dni, spanikowałam, rozpaczliwie waląc w ściany. W tym momencie nagle poczułem ciężar w kieszeni spodni. O tak! Mam go, uświadomiłem sobie, wyciągając smartfona. Zadzwoniłem do mojej pobliskiej przyjaciółki, Sary Turner. Och, hej! Sara. Sofia. Co tam? Odpowiedziała Sara. Rzadko kiedy dzwonisz. Chodzi o to, że wyjaśniłem swoją sytuację i poprosiłem Sarę o pomoc. Po kilku minutach Sara przyjechała. Wszystko w porządku? Zapytała, gdy drzwi się otworzyły, odsłaniając oślepiające słońce i jej twarz. Mimo że byłem w szopie tylko przez kilka godzin, wydawało mi się, że minęło kilka dni.
Odkąd byłem na zewnątrz. Podziękowałem Sarze, a ona zaprowadziła mnie do swojego domu. Nie miałam kluczy, a Robert wyjechał w podróż służbową, wyjaśniłam Sarze. Biorąc to wszystko pod uwagę, Sara powiedziała mi, że mogę zostać u niej tak długo, jak tego potrzebuję. Kiedy wyszedłem z szopy, poczułem, że Jenny zniknęła. Prawdopodobnie już wyjechała w swoją podróż. Następną rzeczą, którą powinnam zrobić, to skontaktować się z Robertem, pomyślałam sobie. Wysłałem Robertowi wiadomość, informując go, co się stało i gdzie obecnie jestem. Podczas rozmowy z Sarą, kilka minut później otrzymałem telefon od Roberta. Halo. Sofia. Wszystko w porządku. W słuchawce odezwał się zatroskany głos Roberta. Robert, wszystko w porządku. Dzięki. Słuchaj, jadę teraz do domu. Przyjadę po ciebie, więc poczekaj jeszcze trochę u koleżanki, dobrze? Zapewnił mnie Robert. A co z twoją pracą? Zapytałam. Zapomnij o pracy. Po prostu wiedz, że jestem w drodze. Myślę, że zajmie to około 3 godzin, więc trzymaj się mocno, powiedział Robert przed zakończeniem rozmowy. Robert wydawał się martwić o mnie i starał się wrócić. Podziękowałem Robertowi i rozłączyłem się. Powiedział, że po mnie przyjedzie. Czy mogę tu zostać jeszcze przez jakieś 3 godziny? Oczywiście. Szczerze mówiąc, masz takiego troskliwego męża. Rozumiem, dlaczego Jenny może być trochę zazdrosna. Zazdrosna? Tak, zazdrosna. Kochała tatę, prawda? Z tego, co słyszałam, pewnie jest zazdrosna, że wyszłaś za jej ukochanego tatę. Czyżby? Teraz, gdy o tym wspomniałem, wyglądało to na zazdrość. Ale... To, że jest rodziną, nie oznacza, że powinieneś się powstrzymywać. Mówienie jej, kiedy trzeba, jest dla dobra Jenny, wiesz? Sara ma rację. Bez względu na to, jak długo mieszkamy razem, impulsywne działanie w gniewie, tak jak to zrobiłem, nie pomoże Jenny. Ale jak mogę do niej dotrzeć? Szukałem rozwiązania. W rezultacie wymyśliłem nieco siłowy plan. Natychmiast podzieliłem się nim z Sarą. To całkiem fajny pomysł. Spróbuj. Dam z siebie wszystko. Sara wydawała się rozbawiona i poparła pomysł. 3 godziny później Robert przyjechał do domu Sary i zapukał do drzwi. Wszystko w porządku, Sofia. Tak, dziękuję. Ale byłaś w pracy. Jesteś dla mnie ważniejsza niż jakakolwiek praca.
Co więcej, Robert najwyraźniej postanowił wziąć kilka dni wolnego od pracy. Czy to w porządku brać wolne w ten sposób? Tak. Powiedzieli, że sobie poradzą. Czuję, że muszę poważnie porozmawiać z Jenną. Potem wyjaśniłem Robertowi szczegółowo, co Jenny zrobiła mi do tej pory i jak doszło do tej sytuacji, w której zostałem uwięziony w szopie. Robert słuchał uważnie i przeprosił. Przepraszam, że tego nie zauważyłem. To nie tylko twoja wina. Nie odezwałem się, a Jenny robiła to wszystko po kryjomu. Powinienem był zauważyć, że coś jest nie tak. Naprawdę przepraszam. Utrzymywała się ciężka atmosfera. Przebiła się przez nią Sara. Hej, skąd ta długa mina? Masz zamiar zbesztać Jennę, prawda? Wstawaj. Słowa Sary w jakiś sposób mnie zainspirowały. Masz rację. Potem podziękowaliśmy Sarze i poszliśmy do domu. Czułam, że mogłam zmartwić Roberta, ale jeśli dzięki temu zachowanie Jenny się uspokoi, będę zadowolona. Kiedy wróciliśmy do domu i sytuacja nieco się uspokoiła, powiedziałam Robertowi o naszym planie dla Jenny i dlaczego czułam potrzebę posunięcia się do takich kroków. Po chwili zastanowienia Robert powiedział, cóż, szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę przeszłość Jenny, może to wymagać czegoś drastycznego, aby do niej dotrzeć. 3 dni później nadszedł dzień powrotu Jenny. Ponieważ nie wiedzieliśmy, kiedy wróci, zostawiliśmy otwarte okno najbliżej szopy, wypatrując jej powrotu. Około 18 taksówka zatrzymała się przed naszym domem, a Jenny wyszła z bagażami. Plan, który wprowadziłem w życie, zakładał, że szopa, w której rzekomo byłem zamknięty, będzie wyglądała na splądrowaną i wydzielającą gnijący zapach. Szczerze mówiąc, wątpliwe jest, czy człowiek umarłby w takich warunkach przez 3 dni. Co więcej, nawet gdyby umarł, smród z gnilizny nie pojawiłby się od razu. Założę się jednak, że Jenny nie znałaby takich szczegółów. Z lekkim zamiarem zaszokowania jej, zrealizowałem swój plan. Potajemnie obserwując Jennę, zauważyłem, że zatrzymała się przed szopą. Z jej reakcji wynikało, że mój plan zadziałał. Ak! Co to za zapach? Jenny zmarszczyła brwi na smród unoszący się z szopy. Po chwili zastanowienia nagle wyglądała na zaniepokojoną, mruknęła coś i siłą otworzyła drzwi do szopy. Jenny dusiła się od intensywnego zapachu. Jednak jej wyraz twarzy szybko zmienił się w szok, gdy zajrzała do środka. Co to jest? Została splądrowana. Podeszliśmy do oniemiałej Jenny i odezwaliśmy się. Jak minęła podróż? Sofia. Dlaczego? Czekaj, tata też tu jest.
Jenny. Musimy porozmawiać. Robert miał najstraszniejszy wyraz twarzy, jaki kiedykolwiek widziałam. Widząc minę Roberta, Jenny zdawała się wszystko rozumieć. Jenny usiadła na sofie, patrząc w dół. Zrobiłeś Sofii straszne rzeczy. Na słowa Roberta, Jenny zamilkła. Wcześniej spanikowałeś, myśląc, że może Sofia tam umarła. To nie to. Co? To dlaczego wyglądała na tak spanikowaną przed szopą? Kiedy czekaliśmy na odpowiedź Jenny, wyjawiła coś nieoczekiwanego. Myślałam, że Oliver jest w środku. Co? Oliver? Przecież Oliver wcześniej często uciekał. Myślałam, że może w jakiś sposób dostał się do szopy i nie mógł się wydostać. Powinieneś się martwić o Sofię. Po zamknięciu jej. Co by się stało, gdybym nie wrócił? Zapomniałam o Sofii. Nie mogłem uwierzyć, że zapomniała, że mnie zamknęła. Byłam w takim szoku, że nie mogłam znaleźć słów. Ale Robert był wściekły na jej nieostrożne stwierdzenie. Nigdy nie sądziłem, że będziesz taka. Jestem naprawdę rozczarowany. Ale czekaj, ja. Jenny próbowała się usprawiedliwić. Ale Robert to wyczuł i przerwał jej. Czekać na co? Będziesz się usprawiedliwiać. Po prostu czułam, że Sofia zabrała mi tatę. Zrobiłaś coś, co mogło mieć nieodwracalne konsekwencje tylko dlatego, że miałaś na to ochotę. A potem o tym zapomniałeś? Nigdy nie sądziłem, że wychowałem cię na takiego. Po tych słowach Robert westchnął. Wyglądało na to, że całkowicie zrezygnował z Jenny. Wyczuwając to, Jenny wstała i znów zaczęła się bronić. Tato. Nie mów takich rzeczy. Po prostu bardzo cię kocham. Gdyby Sofia poczekała spokojnie 3 dni, wypuściłabym ją. I gdyby Sofia nie zadzwoniła do swojej przyjaciółki, nic z tego by się nie wydarzyło. Tata nie musiał wychodzić wcześniej z pracy ani brać dnia wolnego. To wszystko twoja wina. Czy nie byłoby lepiej, gdybyś mnie nie znielubił? Może gdybyś mnie nie zamknął, twoje występki nie zostałyby odkryte. Działasz na własną rękę, ale całą odpowiedzialność zrzucasz na mnie. Co? A tak przy okazji. Wygląda na to, że martwiłeś się o Oliverę. Ale czy nie powiedziałeś kiedyś, że zostawienie Olivera samego na jakieś 3 dni było w porządku? To nie do pomyślenia. Zdajesz sobie sprawę, że masz pod opieką żywą istotę. Myślałam, że będzie dobrze.
Gdyby ci naprawdę zależało, zostawienie go samego na 3 dni nie wchodziłoby w grę. A tak przy okazji, nawet nie wiesz, jakie jedzenie Oliver obecnie je, prawda? Ponieważ Robert i ja opiekowaliśmy się nim. Myślałam, że kochasz Oliverę, odkąd zaczęliśmy razem mieszkać. Teraz głaszczesz go tylko wtedy, gdy masz na to ochotę, a w przeciwnym razie ignorujesz. To wszystko jest tak sprzeczne, że aż śmieszne. Kiedy powiedziałam szczerze, co myślę, Jenny zarumieniła się ze złości. Dlaczego ty musisz mi to mówić? Jesteś obcy. Nieznajomym. To ty zabrałeś mi tatę, więc to wszystko twoja wina. Wystarczy. Jenny, która nie mogła zrozumieć, co mówię, warknęła jeszcze bardziej. Ale Robert wkroczył do akcji. Wypisujesz same egocentryczne bzdury. Jak to wszystko wina Sofii? Naprawdę nie rozumiem. O czym myślisz? Tatusiu. Jenny ze łzami w oczach przylgnęła do Roberta. Ale Robert spojrzał na nią zimno. Po prostu opuść ten dom. Co? Dlaczego? Nagle nie mogę trzymać w tym domu kogoś, kto dla kaprysu naraża czyjeś życie, a potem o tym zapomina i wesoło się bawi. Wynoś się? Ale... Wystarczy. Myślisz, że masz prawo się odezwać. Naprawdę nie myślisz o nikim innym, tylko o sobie. Jenny próbowała przekonać Roberta, ale ją zbył. Na domiar złego zwróciła się do mnie. Sofia. Proszę, powiedz coś. Nie, to nie ma sensu. Po prostu odejdź, tak jak powiedział Robert. Mogłabyś przestać się mnie czepiać tylko dlatego, że Robert jest zły. Tak jak powiedział, tak naprawdę myślisz tylko o sobie. Słysząc moje słowa, Jenny zwiesiła głowę. Ze zrezygnowanym spojrzeniem pociągnęła za sobą walizkę i wyszła z domu. Jej postać wydawała się samotna, ale co dziwne, wcale mi jej nie było żal. Później otrzymałem mnóstwo e-maili i telefonów od Jenny. Wysyłała mi wiadomości typu przepraszam i proszę wybacz mi. Patrząc na ilość i czas tych e-maili i telefonów, wysyłała ich kilka naraz lub wysyłała je niezależnie od dnia i nocy. To naprawdę pokazywało jej egocentryczną stronę. Wysyłała również aktualne informacje o tym, gdzie mieszka i jak sobie radzi. Najwyraźniej mieszkała w jednym z tych tanich moteli podczas pracy.
Myślałem, że mogłaby po prostu zatrzymać się w hotelu lub wynająć mieszkanie, ale wydaje się, że jest wybredna, jeśli chodzi o oddzielne łazienki, chce mieć czyste miejsce i tak dalej. Ciężko jej znaleźć mieszkanie, a nawet jeśli znajdzie dobre, czynsz jest dla niej zbyt wysoki. Wysłała dokładnie te same wiadomości do Roberta, który był oszołomiony. Powiedział, że albo naprawdę nie radzi sobie sama, albo jest po prostu zbyt samolubna. Ale szczerze mówiąc, bez względu na sytuację, nigdy nie wpuściłbym Jenny z powrotem do tego domu. Naprawdę chciałabym, żeby sama zastanowiła się nad swoimi czynami. Po wyjeździe Jenny nasze życie wróciło do normy. Robert nadal podróżuje do pracy, ale nie tak często jak wcześniej, więc mamy więcej czasu na wspólny relaks. Nie muszę już tak uważać na siebie nawzajem i miło jest się zrelaksować. Jenny nigdy nie słuchała, bez względu na to, ile razy ją ostrzegaliśmy, więc w pewnym sensie cieszę się, że sprawy potoczyły się w ten sposób. Podsumowując, każdy dzień spędzony z Robertem to czysta radość. Po skończeniu prac domowych i zrelaksowaniu się na kanapie, Oliver wspiął się na mój brzuch. Zamiauczał i skulił się do snu. Mam nadzieję na jeszcze wiele takich chwil. Kiedy głaskałam Oliverę, zatraciłam się w takich myślach.